Baby Dragon złapany w jakąś sieć. To nam zapowiada kolejną ewolucję, bo widzimy tutaj elementy charakterystyczne dla ewolucji, czyli fioletowy kolor na tej sieci. Co to oznacza? Baby Dragon uziemiony. No, zapowiada nam się ciekawie. Czekam na wasze komentarze. Podejrzewam, że niektórzy już mogą domyślać się pewnie, o co chodzi, bo jakiś czas temu była mała taka sugestia ze strony graczy, ale nie wiem, czy prawdziwa. Ciekawi mnie, jak to będzie wyglądało. Sezon urodzinowy nam się zbliża, marzec. Może się dziać naprawdę bardzo, bardzo wiele. Czekam na te 9. urodziny Clash Royale'a. Mam nadzieję, że nas nie zawiodą, nas graczy. Tego i sobie wam życzę. Baby Dragon uziemiony. Czasem pozory mogą mylić. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.